jest zapewne pledaż. Nie Liter, liter, zalane falami. Liter, liter, momentami jadowite, skalane problemami. Oglądam duszy głąb, duży błąd, burzy spokój, wróży front. Z różnych pokus słyszę gong, Jestem gotów mrok, widzę wokół, widzę złoczuję, niepokój, nie problem. Gębę. Życie, życie opisywane tysiącami liter, liter, liter Zalane falami bite, liter, liter, momentami Momentami jazdobite, skalane problemami, życie, życie opisywane tysiącami Nie wystawiaj mnie na próby. Nie znoszę, nie mam tarczy. Nie doprowadź mnie do zguby. Ten człowiek cały czas walczy w sobie z demonami. Cioska ciosem, jestem twardy, broń wycelu, Niech wypali po drugiej stronie będę czekał. Przy piekielnej bramie twoja dusza spłonie, to przyrzekam. Zostaw testament, hipokryzja, szlepota Jedna wizja to kolgota, Zła decyzja to jest noga. Ojczyzna moja droga. Słyszę głos, mama mamy. Słyszę wprost, go ze ściany. Moja złość, jestem twarny, taki los jest mi dany. To mój ból, który zamieniam w arsenał. Wokół Ziemia, życzy się epidemia. Na granicy psychozy, wielu z nas z tym się zmaga. Urzędnicy to pasoży, dla nas często zakłada. Wymaga zasada, krada, strada, szmata, pada. te dana, gada, napada